Huch, wiecie, co dla Was mam? Przygotowałam wielką ankietę o branży data w Polsce, która ma zbadać, jak rzeczywiście się pracuje na stanowiskach jako analityk danych, data scientist. Ja wiem, że są takie ankiety na rynku i może to nic nowego, ale wiecie co? Za każdym razem, jak czytam, oglądam takie badanie, to mam wrażenie, że to jest zmarnowanie potencjału. Nie ma tam pytań, które rzeczywiście się liczą w pracy, na przykład jaka jest atmosfera w zespole, jak wyglądają te zespoły, ile macie spotkań, czy macie prace projektowe, w jakiej technologii głównie pracujecie, a nie tylko w jakich technologiach pracujecie. Ktoś, kto robi te ankiety, prawdopodobnie nie pracuje na danych, nie pracuje w I T, więc nie wie, na co zwracać uwagę. To jest mój pierwszy zarzut. A mój drugi zarzut jest taki, że kurczę, jest tak marnowany potencjał tych odpowiedzi. Nie ma tam zestawianych ze sobą różnych pytań, różnych odpowiedzi, czy jedna cecha wpływa na drugą, jak one się ze sobą łączą, jakie są różne grupy respondentów. Z tego można wyciągnąć tyle rzeczy i te raporty zazwyczaj tego nie robią. W przyszłym tygodniu siadamy do tej ankiety, zbieramy wyniki i jeżeli się uda, to naprawdę będziemy mieli takie super wnioski z branży danych w Polsce. <sighs> Nie mogę się doczekać.